A gościem Radia Opole, gościem Państwa jest pełnomocnik Suwerennej Polski w Opolu, Krzysztof Grudzień. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Co w ogóle dzieje się dzisiaj w Suwerennej Polsce?
No, na chwilę obecną mamy okres wakacyjny, więc te działania polityczne, one przyjmują taką łagodniejszą formę. Jednak Polacy chcą odpocząć od polityki. Politycy chcą również naładować trochę akumulatorów, więc nasze działania ograniczają się tak naprawdę do minimum. I w tej chwili tak naprawdę wyczekujemy końca wakacji, by już tak ruszyć naprawdę z kopyta i zacząć nie tylko kampanię w social mediach, ale również akcje.
Ale wakacje zaczęły się pod koniec czerwca, natomiast wasza aktywność bardzo mocno wyhamowała znacznie wcześniej.
Zgadza się. No tutaj ma duży wpływ na to jednak choroba Zbigniewa Ziobry. No. Znajdował się w ciężkim stanie, jest teraz po operacji, przechodzi rekonwalescencję.
Ale wyznaczył następcę swojego zastępcę właściwie, Patryka Jakiego, nie odnajduje się w tej roli?
Nie no, zgadza się. Wyznaczył zastępcę. Patryk Jaki jak najbardziej odnajduje się w tej roli, tylko że musi ją pogodzić również z Europarlamentem. A my jednak nadal wszyscy jesteśmy tej pełni nadziei, że już jesienią pan Zbigniew Ziobro wróci do polityki aktywnej. Wszystko na to...
Zbigniew Ziobro godził rolę szefa partii z rolą posła, z rolą ministra sprawiedliwości, z rolą wicepremiera. Patryk Jaki nie potrafi pogodzić tylko z rolą europarlamentarzysty?
Zgadza się. No, Zbigniew Ziobro był w stanie pogodzić te wszystkie role. Patryk Jaki się skupia też na działaniach w tym Europarlamencie, jednak tam są bardzo ważne sprawy, które są dla nas, jak Polski, jak Zielony Ład, jak pakt migracyjny czy zmiana paktów. Jednak jego obecność jest tam dużo ważniejsza niż w tej chwili tutaj zarządzanie na miejscu partią, bo tak naprawdę wyczekujemy tego momentu, aż będą ogłoszone termin wyborów prezydenckich i będziemy mogli się wtedy skupić, jak już będziemy znali kandydatów albo kandydata, żeby skupić się tak naprawdę na wspieraniu, na promowaniu tego kandydata na jakiejś walce politycznej.
Do wyborów prezydenckich jeszcze sobie dzisiaj na pewno wrócimy, ale powiedział pan o tym, że czeka nas prawdziwa ofensywa w waszym wykonaniu już po wakacjach. Jak ona będzie wyglądać?
No, będziemy musieli troszeczkę skonsolidować nasze środowisko. Mamy mimo wszystko po tym czasie, po przegranej, czy w wyborach, czy utracie władzy raczej, bo na dobrą sprawę nie przegraliśmy wyborów, tylko utraciliśmy władzę. Po tego typu działaniach zawsze następują pewne odejścia, pewne roszady w strukturach, które są naturalnym wynikiem tego, ponieważ są osoby, które są zadowolone, mniej zadowolone, niektóre odchodzą do biznesu, niektóre powracają, pojawiają się nowe osoby, więc będziemy konsolidować nasze środowisko i skupiać się na tym, żeby budować te silne struktury na miejscu.
No właśnie, niektórzy odchodzą. Pytanie, czy są tacy, którzy w ich miejsce przychodzą, bo ostatnio właściwie coraz częściej słyszymy tylko o tym, że znani działacze opuszczają solidarną, czy też suwerenną właściwie Polskę. Najbardziej chyba takim Głośnym przykładem był oczywiście Janusz Kowalski, ale w naszym regionie też coraz trudniej jest po prostu znaleźć rozmówcę, no chociażby do naszych programów. Kiedy dzwonimy do ludzi kojarzonych z suwerenną Polską, to coraz częściej słyszymy, że albo już nie są na pokładzie, albo za chwilę opuszczą partię.
No, kwestia Janusza Kowalskiego jest bardzo złożona tak naprawdę. Tutaj bardziej chodziło o to, że poseł widział swoją funkcję, swoją rolę w tym, żeby zostać jednak szefem partii pod nieobecność Zbigniewa Ziobry. No, niestety tą funkcję przejął Patryk Jaki i to doprowadziło do tego, że ambicje pana posła były znacznie wyższe. Mentalnie tak naprawdę on już od nas się oddalił dawno temu. W kampanii wspierał innych posłów, więc to odejście było nieuniknione.
Których posłów wspierał w kampanii?
Z listy PiS-u. Więc
Ale przecież wszyscy byliście, znaczy wasi kandydaci startowali z listy PiSu, no grał do tej samej bramki.
no, zgadza się, że grał do tej samej bramki, ale to niby nic z tym złego, ale jednak tworzymy to środowisko, ta suwerenna Polska to jest dla nas jednak partia, która ma pewną ideę, pewne wartości i jesteśmy w niej i wyznajemy te wartości.
Co w tym złego?
Teraz z tego, co widziałem, to pan Kowalski jest niezrzeszonym posłem.
No, wolnym elektronem, tak moglibyśmy powiedzieć.
Zgadza się, jest wolnym elektronem. Oczywiście Patryk Jaki też mu pogratulował, życzy mu wszystkiego dobrego, żeby ciężko dalej nadal pracował, odnosił sukcesy w polityce, więc no, czas pokaże, co dalej się stanie.
A czy suwerenna Polska będzie też suwerenną partią nadal? No, mówi się o tym, że jest brane pod uwagę wasze połączenie z Prawem i Sprawiedliwością.
No to są doniesienia medialne jak na razie, żadne rozmowy się...
Poseł Michał Wójcik, wasz wiceprezes, mówił wczoraj w Onecie, że jest to jeden z rozważanych wariantów.
Oczywiście i nie należy go wykluczać, to jest tylko wariant w tej chwili, nie ma żadnych poważnych rozmów na ten temat. Uważam, że jeżeli naprawdę dojdzie do tego typu rozmów, to one będą gdzieś na szczycie podejmowane. Dwóch liderów się zapewne spotka. Czekamy na jesień, może Zbigniew Ziobro powróci do polityki i naprawdę na tą chwilę nie wykluczamy żadnej możliwości, ponieważ mamy z Prawem i Sprawiedliwością wspólną kartę ideową tak naprawdę. Mamy wspólne wartości, które wyznajemy i możemy się dogadać w pewnych kwestiach i wystąpić pod wspólnym szyldem nawet.
No, pytanie, trochę mi się to kłóci, bo mówi pan o tych wspólnych ideałach, o tym, co was łączy, a przed chwilą usłyszeliśmy o tym, że jeżeli wasz poseł, były poseł, wspierał kandydatów z Prawa i Sprawiedliwości, no to to już nie było dobre.
W tamtym czasie oczywiście i to nie tylko to zaważyło tak naprawdę nad tym, że pan Kowalski...
Ale co się zmieniło, że w tamtym czasie to nie było dobre, a teraz już szukanie tych wspólnych cech jest dobre?
No, w tamtym czasie przede wszystkim byliśmy skonsolidowani jako jedno środowisko.
Byliście mocniejsi.
Można tak powiedzieć, że byliśmy mocniejsi, ale w gruncie rzeczy, jeżeli chodzi o struktury, to nie odnotowaliśmy żadnych jakichś spektakularnych odejść albo przepływów działacze. Działacze w regionie są nadal w około 40 ilość osób i to na razie pozostaje w tym samym czasie. Mamy dwóch europosłów. Pani Beata Kempa niestety nie dostała się, ale odnotowała świetny wynik. I my byliśmy zawsze taką partią, która odróżniała się i miała spektakularne wyniki, potrafiła wykręcić nawet nie startując z pierwszych miejsc. Więc my jako mniejsza partia możemy szybciej dostosowywać się do zmian, jesteśmy bardziej dynamiczni i to było naszą główną zaletą.
No, pytanie, czy rzeczywiście ta liczba się nie zmieniła działaczy w regionie, no bo tak jak wcześniej panu wspomniałem, coraz większy mamy problem z tym, żeby zaprosić kogoś z was na rozmowę w radiu, no ale jak jest naprawdę, to pewnie wy tylko wiecie. A czy suwerenna Polska w naszym regionie ma dzisiaj jakieś kierownictwo?
Na tą chwilę nie zostało jeszcze to kierownictwo wybrane. Tak naprawdę cały czas skupiamy się na tym do momentu powrotu Zbigniewa Ziobry do polityki, żeby podejmować te większe decyzje. A co do problemów z tym, że osoby nie zgłaszają się tutaj do państwa, do radia, to myślę, że to jest to spowodowane po prostu tym, że mamy okres wakacyjny, a wcześniej no, tym zamieszaniem powyborczym.
Nie. No, panie Krzysztofie, od dłuższego czasu już widzimy, że działacze, tak jak wcześniej zasygnalizowałem, którzy wcześniej przychodzili do radia, no, gdy się do nich dzwoni, wskazują, że już w waszych szeregach nie są.
No, moim zdaniem są to następstwa po prostu wyborów.
Paweł Dedydyński chociażby, jeden z bardziej rozpoznawalnych działaczy suwerennej Polski na Opolszczyźnie, chyba już nie funkcjonuje w waszych szeregach. Kamil Kaflowski, jeden z, jak niektórzy wskazywali, dobrze zapowiadających się młodych działaczy, też już chyba do was nie należy.
Kamil Kaflowski zgadza się. Oczywiście on był dyrektorem biura poselskiego Janusza Kowalskiego. No i było to oczywiste, że wraz z odejściem posła odejdzie i dyrektor tego biura. Więc tutaj no, nie możemy mieć mu za złe, że wykonał co wykonał. To było w jego gestii. Co do pana Dydyńskiego, no to tutaj jest kwestia taka, że no po wyborach są niektórzy ludzie rozczarowani może. Może są osoby mniej zadowolone i to też wynika z tego. Tak naprawdę
A wasza kandydatka na burmistrza Głubczyc, pani Słodkowska, jeszcze jest z wami?
zgadza się, jeszcze jest z nami w naszych strukturach.
Jeszcze.
<laughs> Oczywiście, no nie można nic wykluczyć. Może ktoś zrezygnuje choćby nawet w przyszłym tygodniu. Ale na razie jesteśmy zjednoczeni w jednym środowisku, więc...
No dobrze. Konfederacja zaprezentowała wczoraj swojego kandydata na prezydenta. W przyszłym roku pójdziemy ponownie do urn. Wszystko wskazuje na to, przynajmniej tak mówią nieoficjalnie niektórzy politycy, że wybory odbędą się prezydenckie w maju. Pytanie, czy Sławomir Mentzen z waszego punktu widzenia to jest konkurent, który was cieszy?
To jest bardzo skomplikowane pytanie, bo jeżeli wręcz przeciwnie, jeżeli chodzi o jak największe szanse dla Konfederacji, to nie jest najlepszy kandydat dla nich tak naprawdę.
Nie, to jest bardzo proste pytanie.
Ponieważ Sławomir Mentzen uczestniczył w debacie z panem Petru, no i nie wyszedł zbyt dobrze. Ja rozumiem, że Sławomir Mentzen ma szerokie zasięgi w social mediach, no ale jednak sobie chyba z tą presją nie radzi. Dużo lepszym kandydatem dla Konfederacji byłby jednak pan Bosak. Prawdopodobnie mógłby on liczyć nawet na 15%, a tutaj z panem Sławomirem Mentzenem gdzieś takie głosy do mnie dochodziły, że nawet lokalne struktury są niezadowolone, że to jest kandydat na 5%.
Ale to zawsze, jakiego kandydata by nie wyłonili, to zawsze będzie ktoś niezadowolony.
Zgadza się, ale w Konfederacji jest taki system, że oni mają prawybory wewnątrz partii. I teraz środowisko Sławomira Mentzena jest bardzo silne. Więc tam nawet jeżeli by mieli lepszego kandydata, to on by nie miał praktycznie szans, żeby w tych wyborach wziąć udział.
Raz tylko mieli prawybory, to nie jest nigdzie zapisane, że musi to nastąpić w tym roku, czy przed tymi wyborami. No jak wiemy, najprawdopodobniej te się nie odbędą. Chyba że coś się zmieni. Poseł Skalik gdzieś wskazywał na to, że być może do wyborów jeszcze jakieś zmiany nastąpią. A Patryk Jaki w ubiegłym miesiącu mówił, że gdyby była taka konieczność, to on by mógł wystartować, jest na to gotowy. Ktoś z nim na ten temat poważnie rozmawia? Taka propozycja została mu przekazana?
Na tą chwilę nie została żadna propozycja, to po prostu było takie oświadczenie, że Patryk Jaki jest gotowy, bo widzimy to w wyborach choćby do Europarlamentu, jakie wyniki, ćwierć miliona głosów, startuje nie z pierwszego miejsca, z różnych okręgów i jest w stanie zjednoczyć sobie różnych wyborców od prawej do lewej strony. Jest przede wszystkim młodym kandydatem z doświadczeniem już i ta mieszanka jest tak naprawdę idealna, która by pozwoliła temu kandydatowi zdobyć większość w starciu z koalicją rządzącą. Bo powiedzmy sobie szczerze, w tej chwili mamy 6 kandydatów, gdzieś tam możliwych kandydatów, bo to jeszcze nie jest ogłoszone oficjalnie. I wśród tych kandydatów Patryk Jaki według takiego badania Ipsos miałby największe szanse, więc jeżeli partia Prawo i Sprawiedliwość oraz Jarosław Kaczyński wyrazi taką chęć, żeby Patryk Jaki wziął to na siebie to brzemię z kandydatury, to jak najbardziej. On jest za, dlatego była ta jasna deklaracja, oświadczenie takie, że on jest gotowy służyć Polsce, jest gotowy, żeby budować polski rozwój.
Gdyby Patryk Jaki rzeczywiście wystartował w tych wyborach, to wiele wskazuje na to, że jego kontrkandydatem, chyba najpoważniejszym, byłby Rafał Trzaskowski. Już kiedyś panowie starli się ze sobą w wyborach. To nie było korzystne starcie dla Patryka Jakiego.
Zgadza się, ale wybory w stolicy są wyjątkowymi wyborami. Tam tak naprawdę Warszawa jest całkiem innym okręgiem aniżeli cały kraj. Nie można powiedzieć, że Warszawa jest takim współczynnikiem tego, co się dzieje w całej Polsce. Polska tak naprawdę jest powiatowa i gminna. Więc w Warszawie w tym starciu tam z panem Trzaskowskim. Oczywiście uzyskał bardzo dobry wynik, lecz nie wygrał. Ale po cichu liczymy tak naprawdę, że pan Donald Tusk wystawi pana Trzaskowskiego, ponieważ no, pan Trzaskowski tak naprawdę zalicza wpadki za wpadkami, czy to od samej pandemii, który był wtedy na zwolnieniu, czy teraz choćby 2 dni temu znowu ulewę zalało Warszawę, nie można było tego przewidzieć. Nie wiem, czy można zwalić tutaj na kogoś winę, że to ktoś inny nie zrobił. Jakieś powołanie sztabu kryzysowego odbyło się dopiero na następny dzień po tych podtopieniach. Więc liczymy po cichu, że to będzie Rafał Trzaskowski, ale wszystko wskazuje na to, że jednak pan Donald Tusk będzie tym kandydatem na prezydenta, no bo on nie wracałby tutaj do Polski, do tej polskiej polityki tylko po to, żeby być premierem.
No, Donald Tusk zapowiada, że nie będzie się ubiegał o prezydenturę. Nie wierzycie w te zapowiedzi?
Znaczy, no, pan Donald Tusk dużo rzeczy mówił, choćby ostatnio z tą olimpiadą, albo wcześniej z tym, że będziemy produkować energię dla Ukrainy bez ECTS-ów, no to czy można wierzyć panu Donaldowi Tuskowi? Mi się wydaje, że można. Temu, co powiedział, jak był nagrywany tak troszeczkę z ukrycia, jak powiedział, że dla niego jest upiorne siedzenie w ławach sejmowych. No i jak spojrzymy na jego frekwencję w Sejmie, no to widać 51%. No, jakby był studentem, no to udało się, frekwencja zdał, zaliczył, ale no w naszych oczach to jednak pan Donald Tusk ma większe ambicje. Było widać,
Ale gdyby kandydował na prezydenta, to 51% też by mu dało sukces.
dałoby mu sukces, ale widać i w jaki sposób się porusza w tej polityce naszej polskiej. Tak naprawdę swoich kandydatów powycinał w tej chwili. Trzecia droga nie istnieje. Z lewicy ktoś, nikt nie istnieje. Kogo można by było wystawić z koalicji rządzącej w tej chwili? Bo my jako Zjednoczona Prawica już od razu ogłaszamy, że będziemy mieli jednego kandydata. Będziemy się jednoczyć pod jednym szyldem i Solidarna Polska, Suwerenna Polska nie wystawi swojego własnego kandydata. No ale co się dzieje u koalicji rządzącej? Raczej jeżeli Lewica by nie wystawiła, czy PSL, to to jest dla nich już koniec. To jest totalna anihilacja. Pan Donald Tusk skanibalizował swoich przeciwników. No i wychodzi na to, że do tego wyścigu wyborczego to stanie raczej on, a nie Rafał Trzaskowski.
No, pytanie, czy wy nie zostaniecie w pewien sposób skanibalizowani. Już inny z waszych koalicjantów tego doświadczył. Dziś też rozwiązanie polegające na połączeniu się z Prawem i Sprawiedliwością, jak usłyszeliśmy także w rozmowie z panem, jest jednym z tych, które są brane pod uwagę, więc zobaczymy, co nam przyszłość pokaże.
Oczywiście my mówimy też o takim tworze, o jakimś wspólnym, że będziemy mogli pod jednym szyldem też działać. Tego nie wykluczamy.
To nie będzie wtedy skanibalizowanie suwerennej Polski?
My mamy swoich własnych kandydatów, którzy są naprawdę barwni i są widoczni. Tak naprawdę,
Oj, oni też mają barwnych kandydatów.
ale którzy zdobywają dużo głosów w wyborach, no już tak raczej nie. Widzimy, jeżeli byśmy wzięli pod uwagę wybory do Europarlamentu, że to by były wybory do naszego krajowego Sejmu, to już by wtedy inaczej wyglądał rozkład sił. No, Lewica czy PSL przestałoby istnieć, pan Hołownia z ostatnich sondaży widać, zostałoby mu już tylko 6%.
Więc Suwerenna Polska istnieje już tak naprawdę 12 lat. Mamy swoich zwolenników, swoich działaczy w regionie.
No chociaż też gdybyście musieli samodzielnie startować w wyborach jakichkolwiek, to prawdopodobnie nie przekroczylibyście progu wyborczego, więc tutaj też można na to w ten sposób patrzeć.
Można w ten sposób patrzeć, no ale nie wiemy, co przyniesie przyszłość. Tak naprawdę czekamy do jesieni w tej chwili.
I o tej przyszłości na pewno będziemy jeszcze niejednokrotnie mówić, kiedy ona już się stanie teraźniejszością, a za dziś bardzo dziękujemy. Pełnomocnik Suwerennej Polski w Opolu Krzysztof Grudzień był dziś naszym gościem.
Dziękuję bardzo.